Był to zwykły dzień, jak dwójka przyjaciół i jego syn i ich córka żeglowali po tratwie, na tratwie, nie wiem, tak się dzieje. No i właśnie zebraliśmy dobre rzeczy. Ja teraz łowię ryby. Muszę łowić ryby i macie kolejną rybę. Kto chce rybę?
Ja idę po beczki. Najwyżej rekin mnie zaatakuje tego.
Nie, ale jak zginiesz...
Odpędzę.
Ej, 27, co ty robisz? Ja zadałem kotwicę, co ty robisz?
A!
Ej!
20...
Chodź do nas! No kupię. Kupię dziecko.
Rekin!
Weź go, zadźgaj go, zadźgaj go, musisz go zdźgać. Chodź do mnie.
Idziemy.
Jesteś tutaj. Czekaj, dawaj, siadaj, skakuj tutaj. No Tureczko, musisz więcej się nauczyć.
To jest niebezpieczne.
To jest niebezpieczne. Morze to jest najbardziej niebezpieczne rzeczy. Tam się najbardziej niebezpieczne rzeczy dzieją. A w tym czasie złowię wędkę. Złowię wędkę sobie. Co złowiłem? Surową makrela. Mamy ostatnią rybę, bo już nie mamy wędek.
Ja mam buraka.
Kto chce to? Kto chce tutaj? Kto chce? Kto chce rybę? O, dla najmniejszych.
Ja.
Dla najmniejszych najmniejsza ryba.
Wiosło by trzeba było.
Zobacz, jaka ryba.
Nie mam.
Wiesz?
Zaczekam. Wiosło nie zrobimy.
No wiem, nie, wiosło nie.
Wiesz co? Muszę 8 lin, a ja nie mam żadnych tego, ja nie mam żadnego liścia.
Ja też nie mam
Ja mam liście.
Daj liście. Daj liście.
Proszę, 4 liny.
4 liny. A muszę, potrzebuję 8.
Ile?
Już liści nie, niestety nie mam.
A potrzebuję 8.
Hak mi się kończy.
Ja potrzebuję 8 liści. Możesz sobie sam zrobić, jest tani.
No, nie mam plastiku.
Ja też.
Dam ci jeden. Masz. Masz jeden plastik.
Jesteśmy kozakami. Walimy wiadra.
Masz jeden plastik, Balba?
Tam płyniemy.
Właśnie nie mam. Trzeba wyłowić jakiś.
Ja mam jeden plastik.
Ty patrz.
Niestety nie mamy... Czekaj, czekaj, czekaj.
Czyste morze.
W tamtą stronę trzeba obrócić. Musimy płynąć blisko wyspy.
Wiesz co? Ja bym lepiej...
Ale patrz, bo tam są rzeczy.
Tam, tam. O! O! Widzisz, ale tam płynie. Tam lepiej płynie. A tam są rzeczy, więc tam. Ale jest super na tym Bałtyku. Na Oceanie Bałtyckim.
Ptaki nad nami latają, tak nie wolno.
Śmieć tu! Tu!
Władek! Jo! Czekaj, Władek! Siu!
Dźgnięty.
Wiesz co, ja to naprawię.
Ja nie mam żadnego plastiku.
Dajcie trochę drewna, bo ja mam mało drewna. Daj trochę.
Mam 9 desek.
Trzeba zebrać coś, bo wszystko wykorzystaliśmy na różne rzeczy.
Ale tam się przydały te rzeczy. A ja potrzebuję jeszcze kilka lin. Ja potrzebuję liny.
O, niestety ja nie mam liści. <gasps> Są rzeczy!
Liny, liny, liny. Ja potrzebuję 4 liny, żeby zrobić wędkę, a wtedy będziemy mogli jeść. Nie rozumiecie? Liście, jo. Liście. Zaczekaj. <laughs> Ale tutaj dużo się zebrało osób.
Wystarczy trzymać haki, robicie tak. Widzę dwa liście przy sobie.
No widzę tam też.
Patrz, ja zarzucę dalej.
Ej, tam, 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 tam liście, tam liście.
HS. Ja dorzucę, Witchling, patrzcie.
A dlaczego ty rzucisz?
Mamy. To wy się zbierać.
Bo mam to metalowe ten.
Mogę liście, daj liście, daj liście, daj liście.
O, czy dorzucę?
Oj, ty dziadzie, chodź tu, rekin. Nawet nie podchodź.
Dajcie mi liście.
Czekaj, ja mam pomysł. Pójdźmy teraz w tamtą stronę, bo w tamtą stronę...
Dajcie mi liście.
Właśnie nie, bo tu jest sporo rzeczy bardzo. Bardzo dużo.
No mówię, że w tamtą. Jejku. 27, ty też jesteś. Mówię ci, że w tamtą.
Czemu mi tu zabieracie spod nosa?
A czekaj, dajcie mi liście, proszę, dajcie mi liście.
A ty mówisz, nie? Ile ci brakuje?
Daj liście, daj liście, wszyscy. Najwięcej liści dajcie mi, najwięcej liści. 8, 7.
Ale ile ci brakuje? A ja to nie wiem.
Pod tobą.
Ja mam 2.
Daj, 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 daj. Jeszcze jeden, jeszcze jeden liście, jeszcze jeden liście. O, tutaj.
A jak się to dzieli? Jak się to dzieli?
Okej, ja mam, ja mam.
A, dobra.
Hop.
Przed nami jesteśmy kozakami.
Ej, macie śrubę jedną?
Sprawdzam. Nie, bo wykorzystałem na hak, wiesz?
A jak się robiło śruby?
Ty też chcesz hak, ty też chcesz hak, ty oszuście.
Ej, jak się robi śruby?
Gwóźdź. Gwóźdź można.
Nie.
Gwóźdź?
Ej, jak się robi śruby?
Nie. Śruby ci mogą tylko wypaść z tych beczek.
Bo można wtedy metalową wędkę, to się bardziej opłaca.
No to wait, ja zaraz jak złapię.
Jedna śruba i dwa odpadki.
Zap. Jest! Złapało się.
Ale pech.
Ile macie odpadków? Odpadków. Ile macie odpadki?
Kamień. Nie ma.
Ile macie odpadków?
Ja mam 0.
Bo...
Odpadków? 3.
No to daj, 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 daj odpadki, bo wtedy będzie brakowało jedna śruba tylko.
Daj, synu, córko.
Ale śrub, ale od śruby się z odpadków nie robi, ty Jowik jesteś na...
Ale potrzebuję odpadki, żeby zrobić tą wędkę. Jeszcze. Daj odpadki.
Dobra. Dałem.
Gdzie?
Leżały tam na ziemi.
Gdzie? O tutaj, tak, tutaj.
O, tu leży chyba.
O, jeszcze potrzebuję jedną śrubę. I wtedy mamy metalową wędkę.
Ja tutaj.
Metalowa wędka, to jest cudowne.
Spokojnie, ja tutaj zbieram.
Tu, Jowik, Jowik, szybko polujemy na te rzeczy stąd, bo tu jest dużo mega.
No stąd tutaj wiem. Ale trzeba tego. Są trzy beczki, widzę.
Dobra, ja dorzucę do tamtej chyba.
Czekajcie.
Wiesz co, ja tego.
Ma ktoś 8 liny?
Nie.
Ja mam, ale ja będę potrzebował do tego.
Dobra, potrzebuję dwóch
Daj!
Czekaj.
odpadków.
Nie ma nic. O, znaczy jest odpadek. Chcesz odpadek? Masz odpadek.
Ja potrzebuję.
O, w razie czego zawsze przyda się. Ej, weź tam łap jedną beczkę, jedną beczkę, jedną beczkę, jedną beczkę łap.
Ja dorzucę, dorzucę, dorzucę.
O, daj, daj, weź tam łap beczkę, daj. Ile?
Nie ma nic. Jest deska. Deska, deska.
Co tam jest? Śruba jest?
Palmowy.
Odpadki, deska, plastik i liść palmowy.
Tam kolejna deska na horyzoncie.
Ja tutaj łapię. Tu powinniśmy tu siatki trzeba zrobić, bo inaczej nie damy rady nic.
Wiecie co, ja też sobie zrobię.
Mi już się hak kończy.
Zobacz jaki tego. Zobacz jaki tutaj jest to.
No to...
Hak mi już się kończy.
Siup, siup. No to zrób sobie, tani jest. Bardzo.
Czekaj, ja już wam mówię, czego mi brakuje do tej sieci. Brakuje mi tak.
Tak.
Dwie linie i dwa gwoździe. Tylko tyle.
Ja mogę ci zrobić gwóźdź, jak chcesz. Ja mogę ci
Płynie do
No to dwa
zrobić...
nas beczka.
gwoździe.
Mogę ci zrobić 3 gwoździe. Chcesz?
Mhm.
Mam?
To.
No to zrobię ci.
To tutaj dawać te siatki.
Ale to wiesz, że to wystarczy z ręki łapać.
Masz, masz to, masz to, masz to, masz to. Chodź, zobacz to. Ej, mi się chce wody! Tutaj jest gwoździe, ale mi się tak chce wody.
Mi też chce się wody.
Ja biorę wodę. Nie, albo wiesz co?
Ja sobie postawiłem.
Wiecie co, ja zrobię sobie to. Wolę to.
O, dobra, teraz możecie wodę sobie.
Ej, gdzie jest mój arbuz? Kto zjadł mojego arbuza?
Ale dostałem desek.
Ja nie wiem.
Ej, kto wziął mojego arbuza?
Ja żadnego
A nie,
Ja nie
arbuza nie mam.
tutaj jest arbuz. O, tutaj. Ananas i arbuz.
Potrzebuję.
To daje i wodę, i jedzenie. Ale ile wody? I jeszcze ananas.
Muszę się napić i muszę coś zjeść.
O, ja tutaj, ja ugotuję nam ziemniaczki.
No ja mam buraka. Gdzie ja to mam postawić? Zróbcie coś właśnie. Gdzie to się...
Tutaj ziemia.
Ziemia do uprawy? Mały skrawek ziemi.
Ale ej, ja potrzebuję tego śrubę i wtedy mam metalową wędkę i wtedy mogę łowić przez 5 lat.
Dobra. Zasadziłem buraka.
Buraka!
Świeża woda musi być.
O, i tutaj złapało się.
Więcej liść.
Muszę się napić wody.
Ej, jak sądzisz, czy nam dobrze idzie teraz z tym raftem? Bo ja myślę, że jest super na razie.
Kto mi tu wodę zabrał?
A ja tutaj tego. Balba, bo balba się. Ja zasadziłem tutaj hop. I jeszcze kolejnego buraka.
Ej, ja nie brałem wody. Ja nie brałem wody.
Hydropionka.
Ja coś robię teraz. Ja przenoszę rzeczy, bo...
Nie. Ej, wody trzeba tutaj nalać.
Już, spokojnie.
Masz tutaj. Ej, kto chce ziemniaka? Tutaj ziemniak. O, jedną śrubę potrzebuję.
W tych siatkach wystarczy zostawić, to się będzie samo zbierać.
No ja wiem.
Zostawcie, beczka sama przypłynie, więc wiesz. To nie trzeba walczyć. Nie używajcie tych haków, jak mamy blisko, jak przed nas leci. Bo to wtedy marnujesz trochę hak. Patrz. Widzisz, to se przepłynie. Jak nie zebrałeś to? Czy zebrałeś? Zebrałeś.
No patrzcie, kto tu nam to je. Jowik!
Ała! Pomocy! Pomocy, nie mogę dopłynąć! Potrzebuję wody. Potrzebuję wody, już mi wody ubywa. Kręci już mi się w głowie.
To zaraz to się ugotuje. Zaraz ci. W sensie no, zaraz się to ugotuje.
O Jezus. Wodę.
<gasps> Wiecie, ile tu jest? Ktoś mi to zabrał. Jowik! Mam nasiona ananasa. S. Patrzcie, jak zasadzę. Jak tu można zasadzić?
Gdzie jest to do zasadzania? Bo ja tam buraka zasadziłem i tego już tu nie ma. Co wyście z tym zrobili?
Nasiona ananasa? Jak tam mam wsadzić nasiona ananasa?
Gdzie? Co się stało z burakiem?
A to... Skąd mam to wiedzieć?
No ktoś naprawdę tu... Kto to usunął?
Nie da się usuwać buraka z tego, jak coś tam wsadzi.
Czy... Ktoś usunął tego.
Jak tam nie da się tak, jak tam coś wsadzisz. Dlaczego Jowik się w ogóle nie odzywa?
Mogę zobaczyć. Jowik, halo? Nie ma go.
No tu był mój burak. Ktoś buraka zniszczył. Kto jest tak mądry?
Jak? Nie da się, mówię ci, że się nie da buraka.
Możesz to usunąć. Podchodzisz i klikasz X i to się usuwa. I ktoś mi zniszczył buraka.
Nie, patrz, tak, patrz. Jak naciśniesz X, to się zbiera, patrz. To jest butelka, naciskam X i się mi zebrała i teraz mam ją w eku i mogę ją tu...
Dobra, mam buraka kolejnego. Macie szczęście. Odpadki. Patrz. Zasadź surowy burak. I nie usuwać tego. Bo to naprawdę potrzebne. To trzeba podlać.
To podlej.
Halo, słuchać mnie?
Tak.
Teraz tak.
Matko, mi się coś z mikrofonem stało, że mi się tego od mutowania, ten przycisk mutowania.
A co? A ty coś gadałeś cały czas do nas?
Ja ciągle gadałem do was. Bo jak cisnąłem A, to się zlagowało.
Kto usunął buraka?
Dacie mi jedną linię?
Bo ktoś usunął mojego
Linę, linę.
Ja mogę ci dać, bo ja...
buraka.
Ale ja... Zaczekajcie. Muszę coś zrobić.
O, masz buraka.
Nie no, gwoździe trzeba, serio. Ojej.
Ej, bo zjadło mi buraka.
Zjadłeś z buraka.
Zjadło mi.
Ej! Wyspa trzeba zrobić! Ej, jak jest wyspa, no to trzeba zrobić. Ej, trzeba zrobić kotwicę, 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 kotwicę.
Ale co?
Mam kotwicę, zrobiłem kotwicę.
On zupełnie słodką wodą.
Tutaj, kotwicę tutaj postawię.
To ja się nie.
Ej!
Potrzebuję już tego jedzenia. To
Czekaj.
To mogę tą jedną linę?
Tam, tam, tam.
Mogę jedną linę.
takie mam.
Ej, jaka wyspa wielka! Jaka wielka wyspa.
Już rzucam.
27 rzucisz?
Proszę.
Ej, ja sądzę, że trzeba zrobić jedną rzecz.
Mewa! Mewa mi dźgała mojego buraka.
Co za mewa?
<laughs> Mewa mi dźgała buraka.
Trzeba odganiać. Bo trzeba odganiać takie mewy głupie.
No mi jadła mojego buraka, tak się nie robi. Ktoś już chodź.
Mi tak będzie smutno wtedy.
Ej, bo ja mam 20 liści, mam 20 liści, 20.
Ej, zobacz, ile mam drewna. 20 drewna, 20 liści.
A ja mam 33 drewna.
Ja mam 40 drewna. Dwa razy 20. I tam wolę.
No nie, mam 8, 19 plastiku.
Co? No to dawaj, dasz mi plastik, to ja rozbuduję trawę.
4 odpadki.
Wyspę trzeba rozbudować.
Tu trzeba siatki zrobić.
Dacie mi jedną deskę?
Ale tego siatki trzeba zrobić, ale nie mamy tego. Ej, tutaj jest tego.
Czemu?
Ej, dlaczego ktoś to zasadził? Dlaczego ktoś tutaj tego?
Jakby ja coś...
Teraz trzeba dopłynąć do tej wyspy przez kogoś, który to...
No ja tego nie zrobiłem. To weź.
No, kto to zrobił? No kup.
Jak to się podnosi?
Nie da się, bo
Nie da się.
wtedy nie będzie nam brakowało kamienia.
O.
Przepraszam. Jak nie będzie, jak będzie brakowało, jak ja mam 9 kamienia?
Mam mało HP przez ciebie, super już.
Ja mam 9 kamienia.
No to weź sobie to z Davy i jeszcze raz to zrób.
Odejdź, hydrów. Mam już mało jedzonka.
No bo trzeba tego śrubę mieć.
Ja to usuwam i rób następny.
Matko, Kuki.
Dobra. Przepraszam.
Dlaczego ty to zrobiłeś? Po co to zrobiłeś?
Córko, matko.
Nie mam liny. Muszę linę szybko zrobić.
No to szybko rób.
Sobie zrobię kokos, zjem sobie przez ciebie, bo
No, mam cegłę.
głodny się zrobiłem.
Zarzuconą kotwicę, znać się. Co, mogę ją postawić? To ją postawię.
Tak, postaw. Ale jeszcze nie, jeszcze nie.
Ile ja mam drewna? Wiesz, ile ja mam drewna?
Jeszcze nie ten.
20, 20, 12.
Płynąć do ciebie na tamtą wyspę?
Możesz płynąć.
Mewa!
No mewy są głupie.
To ona zaraz tego buraka zje. Spokojnie, buraczku.
Buraczku, spokojnie, ja cię uratuję, ja cię zjem. O matko.
Czemu zrzuciłeś kotwicę?
No bo już dalej nie dopłyniemy. Wiesz? Już tak to byśmy się rozbili o to.
No to Balba, zostań, weź pilnuj buraka.
No ja wiem, ja tu zostaję, ja tam nie idę.
Nasiono. Czerwone nasiono. Ej, tam jest jakaś wy... Ej! Da się tutaj coś zbudować? Ej, da się tutaj coś zbudować, bo chyba trzeba... Ja wiem. Ja wiem, jaki jest...
Mam niebieskiego kwiata jeszcze, jakby co. Jak ty tam...
Ej, ja myślę, że trzeba jakoś tutaj parkour zrobić.
Jezus, ile tego jest. Arbuzy mam! Mam arbuzy!
No ja też jadłem, już jadłem arbuza.
Ale w sensie 2 arbuzy i nasionka. Czerwone kwiaty, czarny kwiat.
A, no nie da się skoczyć.
Mam ananasa, o skrzynka. Podnieś krata. Mam odpadki, mam gwóźdź.
Robię parkour tutaj.
Mam śrubę, mam szkło. Ej, bo ja mam śrubę.
Deska, mango.
Mam śrubę.
Dobrze, no to zaraz zrobimy tego wędkę, dobrze.
Ty, burak już...
Wędkę robimy tą mocniejszą.
Nasionko ananasa. Dobra, ja co z gwóźdźem?
Ej, Balba, co tam było? A tam była śruba, dobrze.
Dobra, to ja te kwiaty wywalam, bo jak są barwnik, to po co mi one białe nasiono?
Ale mam dużo rzeczy, serio.
Jak mnie tam u was nie ma w ogóle, jakby co.
Ale to jest...
Ja zaraz zdechnę z głodu, chcę wam tylko powiedzieć.
A! Parkour zrobiłeś, tak? Taki parkour. A, no to daj mi tą śrubę, daj mi tą śrubę.
Ej.
Ach, spadłem.
Kuki, daj mi śrubę.
Jestem głodny!
Daj mi śrubę! Kuki, daj mi śrubę, szybko. Daj mi śrubę.
Rzuciłem, tu masz.
No to ja teraz, ja tam idę na...
Ej, bo jestem głodny.
Płynę, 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 już idę. Ja tam płynę, już ci daję, Balba tego, robię wędkę tą lepszą.
Ej, bo ja jestem głodny aktualnie i zaraz nie mogę płynąć.
Gdzie?
Pomocy.
No kurde, ten Zenek jakiś.
Nie mogę płynąć.
Wiesz co, ja myślę, że teraz robię tą wędkę. Wiesz co, pierw schowam do tutaj. Drewno dam.
Zrobię...
Trzeba zabić tego rekina i z tego rekina będziemy mieli żart.
Chyba.
Nie mogę już chodzić.
Ej, dajcie mi... Zaczekaj. Robię tutaj.
Co z burakiem?
Mewa!
Mówiłem, żebyś pilnował!
Mewa! Pilnowałem, ja przy niej byłem, ją trzeba dźgać chyba tym. Bo ja tu stałem, próbowałem ją rzucić hakiem i ona...
Nie mam śruby.
Dobra.
Ej, ja nie mam śruby!
Zjem ananasa.
<laughs> Ten jak arbuza.
Ja nie mam śruby! Tam jest śruba! Tam na wyspie jest śruba.
Przecież ja ci ją rzuciłem.
No ale ja nie miałem chyba przedmiotów, żeby ja nie miałem miejsca. Płyń tam, Balba, dasz radę, wierzę w ciebie.
To ja
Ale ja nie wiem, w którym miejscu.
Jak, no to tam dalej, tam w kanionie, takim kanionie między tym górami.
nie mogę nasionek ananasa dać tutaj. Musimy mieć większe do...
Ja myślę, że...
Też nie mogę ananasa nasion dać.
Zaczekaj.
Musimy większą tą zrobić. Ziemia...
Ziem. Dajcie mi odpadki, ile macie odpadków? Masz to. Zobacz to! Siup! Ile macie odpadków? Odpadki, odpadki.
Jakby ci to powiedzieć, ja tak teraz zrobiłem.
Odpadki, odpadki.
Ej, wiecie o tym, że tej śruby tu nie ma, bo ona mogła zniknąć?
Ona jest na parkurze.
No ja tu jestem. Nie ma jej.
Tam na parkurze na dole.
No jestem, mówię, że jej tam nie ma. Nie gadajcie, że ty ją tam zostawiłeś i ona znikła, bo chyba mogą znikać.
To nie. Ja rzuciłem Jowikowi.
Chyba mogą znikać rzeczy, nie?
Ale tutaj była, nie, tutaj była, zobacz, tu, o, w tym kanionie.
No jestem, nie ma.
Brawo.
Zwykła śruba, jedyna nasza jedyna.
Spierdzielaj, mewo. Dźgnąłem tą mewę, aby tutaj już nie, bo dźgnę. Lepiej sobie uważaj.
Ej, weźcie tego za rekina, rekin do nas płynie, rekin.
Bijemy rekina! Bijemy rekina, to jest jedyne, co nam zostało. Walimy rekina na sucho.
Hop! Jest, dostał, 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 łap! Chodź tu, rekin.
Walcie go na łeb, a ja się z tą głupią mewą muszę rozprawić. Dźgnę ją i pióra tylko z niej wylecą.
Bezbronnego człowieka, bezbronnego człowieka bije ten głupi rekin.
Ty mewo! Te mewy są upośledzone.
Dawaj, dawaj go, dawaj go, dawaj go.
Ej, bo ja będę miał problem z mewami.
Dawaj, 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 dawaj.
Jak je odgonić?
Już nie mam haka! Haka nie mam! Nie, zaczekaj, nie mam tego, zaczekaj, nie mam tego. Zaczekaj. Robię to, robię to, gdzie to jest?
Jest problem.
Głupie mewy latają nad nami.
Hop. Ja to mogę zrobić, ale kamień... Daj mi jeden kamień, daj mi jeden kamień, daj kamień, daj kamień.
Ja kamień zostawiłem w skrzynce. Ja pier...
Tak, czekaj, ja bym wtedy zrobił ten mocniejszy. Dawaj, płyń.
Ale nie, bo ten mocniejszy to są strzały. To są strzały. Mocniejszy to nie.
Ja się patrzę na te mewy, żeby nie zleciały, bo jak dostaną hita, to już po nich.
Ej, mi się chce jeść strasznie. Daj mi jakieś tego.
Tam bijemy rekina albo...
Mam ananasa.
Daj mi ananasa, daj mi tego ananasa.
Albo ryb. Mam rudę metalu.
Metal?
A ja mam szkło.
Czy to można przetopić w tego?
Mam rudę metalu.
A ja mam szkło i co?
Ale zaczekaj. Ej, daj mi kamień, daj mi kamień. Jeden kamień.
Chcę bić te mewy na łeb. Już mnie irytują.
Ej, ja mogę zrobić tego, kamienny. O, kamienny, macie.
Tutaj proszę ci podleję.
Okej, ja na dzisiaj kończę odcinek. W następnym odcinku będziemy walić rekina na łeb. I mogę się kończyć. Do widzenia. Do zobaczenia. Taki dzisiaj dłuższy odcinek. Do zobaczenia, cześć.